Siema, z tej strony Dominika. W dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest uliczny grajek oraz co stało się z radnym z Jaworzna. Zapraszam do oglądania. Naprawdę piękny klejnot naszego multimedialnego skarbca, którego na co dzień nazywamy internetem. Uliczny grajek kontra mocher to jeden z najbardziej legendarnych filmików polskiego internetu. Oryginalny filmik na YouTube pojawił się dwudziestego drugiego maja dwa tysiące piętnastego roku i zebrał prawie dwa miliony wyświetleń.
Teraz może pani nawet dzwonić do papieża.
Do papieża nie, ale do Rydzyka zadzwonię i zaraz cię wezmą.
Do Rydzyka dzwoni, jak mu przypdolę, to się wywróci kołami w pi...
A no to za...
Kumasz szacze?
Tak, Kuba.
O ci chodzi.
Na podstawie mapy klasyków internetu możemy wywnioskować, że słynny występ naszego ulicznego grajka został nagrany we wrocławskim parku Zaprzegubie. Co ciekawe, nie jest to jedyna produkcja, w której możemy zobaczyć naszego głównego bohatera i trzeba przyznać, że patrząc na jego przeszłość, ten legendarny filmik również nie był dziełem przypadku. Niestety dzisiaj przychodzimy również ze smutnymi informacjami, ponieważ tak dokładnie nie powiemy sobie o tym, kim jest uliczny grajek, tylko niestety kim był. Uliczny grajek w rzeczywistości nazywał się Tomasz Chomka. Niestety opuścił nas w tym roku. O tym oraz co nieco o jego przeszłości możemy się dowiedzieć ze wpisu na Jebzdzidy sprzed trzech miesięcy. Dotarła do nas wiadomość o śmierci Tomka Chomki, znanego szerzej jako doktor Chiro. Muzyk, performer, nieodłączna postać wielu wydarzeń wrocławskich środowisk niezależnych w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych oraz później. Z Entropią związany prawie od początku działalności. Warto również wspomnieć, że był on członkiem wrocławskich zespołów undergroundowych The Mask oraz Soma Ensemble i także wystąpił w filmie Za to, że żyjemy, Punk rock z Wrocka.
Zamykać kogoś w klatce za, za coś, za to, że wygląda tak, a nie inaczej, to przecież absurd. Każdy o tym powinien wiedzieć.
W latach dziewięćdziesiątych brał udział między innymi w projektach Dwa Widma wspólnie z Dominikiem Podsiadłem oraz Obiekty Miłe, wystawa Honoraty Michalskiej i Andrzeja Błachuta. W trakcie wystawy grupowej w porządku w dwa tysiące trzynastym roku współtworzył na żywo przestrzeń dźwiękową zdarzenia. W ostatnich latach może nie był w zbyt dobrej formie, ale w naszej pamięci pozostanie zawsze ok i będzie go bardzo brak. Poniżej mamy okazję zobaczyć jego zdjęcia z młodości. Miał naprawdę niesamowity styl, jak na legendę przystało. Powiedziałbym nawet, że momentami przypomina Tylera Durdena z Fight Clubu. Swoim filmikiem i nie tylko uszczęśliwiał nas przez lata. Niestety już nie doczekamy się jego kolejnych twórczości, jednak na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Teraz przejdziemy do drugiej części materiału, w której opowiem sobie o tym, co stało się z radnym z Jaworzna. Dawid Chełmecki, ówczesny kandydat z listy Platformy Obywatelskiej do Rady w Jaworznie, wystąpił w dwa tysiące dziesiątym roku w debacie prowadzonej w lokalnej telewizji. Podczas odpowiedzi na pierwsze pytanie, co jako radny zamierza pan zrobić dla naszego miasta, mówił o powstawaniu boisk.
Więc tak, trzy sprawy priorytetowe. Boisko, parkingi Drogi oraz chodniki.
Jednak chwilę później podczas swojej wypowiedzi zaczął jednak gubić wątek, po czym przerwał, rozłożył się w fotelu i powiedział:
Odciągnąć ich. Nie wiem.
Kiedy chciał powtórzyć swoje wystąpienie, dowiedział się, że występuje na żywo, co bez wątpienia zostało zapamiętane jako jeden z najbardziej legendarnych wystąpień telewizyjnych.
Proszę kontynuować.
Musimy, możemy to powtórzyć?
To jest na żywo. Proszę kontynuować. Dobrze. W takim układzie nie będzie pan kontynuował odpowiedzi na to pytanie.
Boisko.
Jednak trzeba przyznać, że wpadka w tamtym czasie przyniosła mu ogromną popularność i gdyby jednak okazało się, że w rzeczywistości ma świetne pomysły i rozwiązania, co również było podkreślane w mediach, mógłby to dobrze wykorzystać do budowania kariery w polityce. W dodatku w tym czasie miał jedynie dwadzieścia jeden lat, więc tym bardziej było oczywiste, że prędzej czy później ta wpadka pójdzie w zapomnienie. Więc pewnie część z was pomyśli, że już tak właściwie nic gorszego mu się nie mogło przytrafić i pewnie jesteście ciekawi, jak dalej potoczyła się jego kariera polityczna. No niestety okazuje się, że wpadka w telewizji to jeszcze był pikuś. Około miesiąc po wystąpieniu w mediach już pojawiła się informacja o jego zatrzymaniu w związku z podejrzeniem o posiadanie narkotyków. Radny miał zostać zatrzymany wraz z innymi osobami podczas pobytu w mieszkaniu narkotykowego dealera, któremu od dłuższego czasu przyglądali się policjanci zwalczający przestępstwa narkotykowe. Policja miała także skontrolować mieszkanie dwudziestojednolatka. Na jego nieszczęście także tam miały zostać znalezione narkotyki. W następstwie tych wydarzeń został on wykluczony ze struktur Platformy Obywatelskiej, przez co już nie mógł ubiegać się o mandat radnego w Jaworznie. Cztery lata później nasz bohater odpowiedział na kilka interesujących pytań dziennikowi zachodniemu. Tłumaczył się, że na debatę został zaproszony w ostatniej chwili, na zastępstwo, dlatego nie wiedział, że program jest transmisją na żywo i ogólnie do całej sytuacji podchodził z dystansem. W dwa tysiące czternastym roku nasz bohater był naprawdę zadowolony z życia poza polityką, co podkreślał tymi słowami. W tym roku nie kandyduję na radnego i bardzo się cieszę, że cztery lata temu przez zatrzymanie mnie za posiadanie substancji niedozwolonych zostałem skreślony z listy. Polityka to zabawa dla ludzi z wybujałym ego kosztem zwyczajnych obywateli. Wolę swoją energię spożytkować na coś innego niż polityczne przepychanki z ludźmi, którzy pod płaszczykiem działalności społecznej zaspokajają swoją żądzę władzy i wątpliwego prestiżu. Stwierdził również uczciwie, że nie wszyscy rządzący należą do tego grona. Dodał również, że było mu wstyd, że kandydował cztery lata temu do Rady Miasta. Nie wstydził się jednak z powodu wpadki w telewizji. Było mu wstyd, że w ogóle aspirował do grona politycznego. W dodatku podkreślił, że w pełni odcina się od polityki. Nie chodzę na żadne wybory i nie wiem, czy jeszcze kiedyś się wybiorę, zaznaczył z całą mocą. Przyjemność pójścia na wybory mogę porównać jedynie z wizytą w burdelu celem wybrania sobie żony. Z całym szacunkiem dla kobiet tam pracujących. Dla polityków tego szacunku jednak już nie mam.
Nasz bohater również otrzymał pytanie, czym się zajmował w tamtym momencie, jednak nie podał szczegółowej odpowiedzi. Powiem jedynie, że wykonuję prostą pracę, która sprawia mi przyjemność, poza granicami kraju. Po pracy stać mnie na swoją pasję, w której się realizuję i która daje mi mnóstwo radości. Jestem szczęśliwy z dala od polityki. W ramach ciekawostki warto wspomnieć, że jego występ sparodiował kiedyś Dallas Studio, znany przede wszystkim jako Kamil Steinbach.
Po pierwsze, dwie sprawy. Sex shop i boisko na osiedlu Gwiazdy. Bo młodzież, młodzież trzeba odciągnąć. No ja je w pizdu, kur... No nie wiem, ja pierdolę, kurwa, pojebało mi się. Możemy to powtórzyć?
I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama oraz na Discorda, do których link znajdziecie w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować. Dziękuję wspierającym za wspieranie, również zachęcam do wspierania. Jeżeli potrzebujecie takiej grafiki, jaką mam na miniaturce, to radzę skontaktować się z Dageroxem i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!